Jedna pani w trzeci wiek już odchodziła. W drodze pewnej przypadłości się nabawiła. Dziwnie jakoś odmłodniała i na twarzy pojaśniała. Ta przypadłość nowy talent objawiała. Wiersze pisze od śniadania do kolacji, choć nikt nie dał na pisanie delegacji. Uśmiech się powoli rodzi, gdy spod pióra wiersz wychodzi. Czy to czasem nie jest objaw egzaltacji? Wenę ma, to bez problemu wiersze pisze. Gdy jej nie ma w domu, słychać martwą ciszę. Jakieś słowo nie pasuje, nocą się po domu snuje i nie zaśnie, póki frazy nie zapisze. Więc każdemu trzeba życzyć takiej zmiany, by mógł poczuć się szczęśliwy i kochany. Rano wstawał wypoczęty i nie zważał na zakręty, te życiowe, i był tutaj razem z nami.
Być kobietą, być kobietą marzę, ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są występne i zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, dręczyć, zdradzać. Nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać. Mieć z pół kilo biżuterii, kapelusze takie duże i od stałych wielbicieli wciąż dostawać listy, róże. Na bankietach, wernisażach pokazywać się codziennie. Być kobietą, ta tęsknota się niekiedy budzi we
Szalona wiruje chusta, szalone wirują usta. Od karczałka wariatka, nie patrzy do lustra. Czerwona Na niej sukienka czerwona, w sercu dręka, od kaczałka wariatka, ech, przed losem nie klęka.
Sama o sobie. Urodziłam się wtedy, gdy Pałac Kultury stawiał pierwsze kroki. Przedszkola nie znałam, była za to babcia. Poszłam do szkoły w pakiecie 2 w 1. Podstawówka z liceum w Kopernikusie, nieopodal. 12 lat uczniowskiej sinusoidy. Wyszłam za mąż za chłopaka w Lenonkach. Skończyłam studia z trzyletnim synkiem. Mieszkanie dostałam na Kurpiach. Mogłam wybrać inne. 30 lat pełniłam misję z kagankiem oświaty w ręce. Do czasu, aż wygasł. W trzecim wieku nie siedzę z założonymi rękami. Odważyłam się, litery zaplatam w wiersze. Dzień po dniu układam słowa na półkach, starannie, alfabetycznie. Niektóre chowam w pamięci, zamykam w kufrach, by się nie kurzyły. Z wybranych tworzę wiersze. Ktoś powie, nieopierzone, kanciaste. Nie szkodzi. Wystukało je moje serce. Czasami je wypożyczam bezzwrotnie.
You know that it would be untrue. You know that I would be a liar.
Zapisane w gwiazdach. Pierwszy krzyk życia z kołysanką matki. Rozbiegane motyle i różowy świat. Dzika namiętność unosząca w obłoki. Dylematy, dom, praca, dzieci, rozjechany twój świat. Stateczność z siwym kokiem, acz jak dawniej z błyskiem w oczach. Dłonie w miłosnym uścisku 80. wiosny. Ostatnie zakręty. Jeszcze jedna prosta do zamknięcia księgi. Jeszcze nadzieja na życie po.
Dom. Nasz maleńki port w dżungli świata, miejsce przeplatania się miłości z rozpaczą, słodyczy z goryczą, radości z cierpieniem. To epokowy kanon w sztuce dziecięcego postrzegania. Dach, komin, okna, drzwi. Naruszony potrzebą chwili. Malunek garażu z pękatym autem dopełnił pierwowzór.